Nic, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Co to jest? Może ten szyfr? Nie wiem. Dobra.
To zobaczmy komentarze. Bo w sumie tydzień nie sprawdzałem komentarzy. Czy na pewno tędy szliśmy?
Chyba ta.
No ja mam nadzieję. W końcu. A teraz zobaczymy to nagranie.
Let's go!
Ej, no kur, gdzie moje rzeczy od Branciekte? Został mi tylko granat lodowy.
Zobaczę się na nagraniu.
Nic nie znaleźliśmy na tych scenach. Zobaczymy jeszcze może widzowie tym. I została nam ostatnia scena z tym pokojem dziwnym.
O mój Boże, jego oko. Tego nie skomentuję.
Czy przez jego dziurę są włożone nogi? Boże, Jezu.
O, maski albańskiej mafii. Czemu ja jestem w tym celowniku? 3, 3, co to tam jest?
Dziwne, ZGB zrobił to pewnie specjalnie.
Czekaj, jakaś kartka jest. Co to jest za szyfr? Boże. Nie wiem. Co? Ja go nigdy czegoś takiego nie widziałem. Co to jest? Może ten szyfr? Nie wiem. Dobra. Może jakiś widz będzie wiedział. Okej? Kolejnego dnia.
No dobra. Odcinki z tamtego badania baz już leciały, to zobaczmy komentarze. Bo w sumie tydzień nie sprawdzałem komentarzy. Dzięki, dzięki. Spoko, spoko. No, cieszę się, że doceniasz, ale łysy to ja zawsze będę. No, odezwał się jakiś Netantegas. Spójrzcie tylko na awatar. Mówi ta zdałniona koniara. No, spoko, spoko. I tak nie słucham. O, dziękuję za miłe słowa. Nie no, co to za awatar, Boże, co to za nick? A nie, to jest ten, co mnie pytał o rozmiar buta. Dzięki, spoko, widzu stary, okej. Brał. Nie no, tych komentarzy jest od groma, jeszcze każdy z innym nickiem, nie no, jakiś eks. Nie wiem, komuś się ewidentnie nudzi, no widzowie. Jakiś ach, ach, rach, nie wiem. Oh no, szkibidi, szkibidi, szkibidi. No, doceniam, że się przyjmujesz, ale nic mi nie będzie. Nadal będę badał takie rzeczy, to jest moja pasja. Hech, spoko, miło mi. Fajnie, fajnie, że mogłem spełnić twoje marzenie. Nie no, luzuj, luzuj, spokojnie. Nieźle, nieźle, ile ognia. Ten twój awatar to też taki ogień. Cieszę się. Dobrze, że on umarł w końcu, na zawsze. A może nie? Czekaj, czekaj, co ty masz za nick? <laughs> Co ty masz za nick, typie? Boże. <laughs> O, Kabut. Dzięki, dzięki. No może zrobimy kiedyś. No ten no został aresztowany. Nie widziałeś? O, chyba to na tyle komentarzy, dobra. No to idę coś porobić.
Wystąpili Fudengos Fedegos, Kuba, Chujal, YouTuber, Skabajs, Skapi, Kabut, Nikodem. Komentarze widzowie.